Całun Turyński, lniane płótno o wciąż nieodkrytej historii, to jeden z najbardziej intrygujących artefaktów religijnych, jakie przetrwały do naszych czasów. Jego wizerunek, pełen detali i tajemnic, od wieków wzbudza głębokie emocje i kontrowersje. Uważany przez wielu za możliwy ślad po ciele Jezusa Chrystusa, Całun Turyński jest przedmiotem nieustannych badań i debat zarówno w kręgach religijnych, jak i naukowych. Pytania dotyczące jego autentyczności i pochodzenia są tak samo złożone, jak i fascynujące. Czy jest to prawdziwe płótno, w które owinięto Jezusa po jego śmierci, czy może współczesny wytwór średniowiecznego geniusza? Jego historia, od nieoczekiwanego pojawienia się w średniowiecznej Europie po współczesne badania naukowe, prowadzi nas przez labirynt teorii i spekulacji. W artykule tym przyjrzymy się bliżej historii Całunu Turyńskiego. Historia tego niezwykłego płótna jest pełna zwrotów akcji, od jego pierwszego pojawienia się w Jerozolimie, przez długie lata spędzone w Bizancjum, aż po jego publiczną prezentację we Francji w tysiąc trzysta pięćdziesiątym siódmym roku. Ostatecznie, w siedemnastym wieku, Całun trafił do Włoch, gdzie do dziś jest przechowywany w królewskiej kaplicy katedry w Turynie. Płótno ma wymiary cztery metry trzydzieści sześć centymetrów długości i jeden metr dziesięć centymetrów szerokości. Jego powierzchnia, po wielu latach używania i ekspozycji, przybrała odcień kości słoniowej, co dodaje mu tajemniczego wyglądu. Na jednej połowie podłużnego materiału widnieje wyraźne odbicie postaci nagiego mężczyzny, dobrze zbudowanego i słusznego wzrostu. Druga połowa przedstawia odbicie tego samego mężczyzny, ale od tyłu. Twarz na całunie jest szczególnie intrygująca, ma sowi wzrok, a jej wyraz, choć trudny do jednoznacznego zinterpretowania, często bywa opisywany jako niemal groteskowy. Całe płótno pokrywają liczne plamy i ślady, o różnorodnych kształtach i intensywności, które mają brązowy odcień. Te ślady, przypominające plamy krwi, są kluczowe dla wielu teologów i badaczy, którzy próbują rozwikłać tajemnice ich pochodzenia i znaczenia. Odbicia na całunie oraz związane z nimi ślady krwi są przedmiotem nieustannych badań. Analizy naukowe i badania historyczne mają na celu określenie autentyczności płótna oraz odkrycie, czy może ono rzeczywiście stanowić fizyczny ślad po ciele Jezusa Chrystusa. W obliczu tak wielkiej liczby pytań i wątpliwości, Całun Turyński pozostaje jednym z najbardziej intrygujących i kontrowersyjnych artefaktów religijnych, który wciąż rzuca wyzwanie zarówno wiernym, jak i naukowcom.
Współczesne badania naukowe dostarczają dodatkowych argumentów i kontrowersji dotyczących Całunu Turyńskiego. Amerykańscy naukowcy z Instytutu Badań Kosmicznych NASA po przeprowadzeniu skomplikowanych analiz stwierdzili, że możliwość sfałszowania odbicia na całunie byłaby dla nich większym cudem niż zmartwychwstanie Chrystusa. W ich ocenie oznaczałoby to bowiem, że umysł fałszerza z piętnastego wieku przewyższałby możliwości całej nauki dwudziestego wieku, co uznali za niedorzeczne. Dodatkowo, współczesne analizy wskazują, że prawdopodobieństwo, iż całun nie pochodził od ciała Jezusa Chrystusa, wynosi zaledwie jeden do dziesięciu miliardów. To niezwykle niskie prawdopodobieństwo podkreśla trudność w znalezieniu alternatywnego wyjaśnienia dla obecności wizerunku na płótnie. Jednym z kluczowych odkryć jest to, że całun nie został namalowany. Ilość barwnika odkryta na płótnie jest zbyt mała, by mogła posłużyć nawet do namalowania jednej kropli krwi znajdującej się na płótnie. Co więcej, wizerunek na całunie nie wykazuje periodyczności ani kierunkowości, co oznacza, że nie mógł być stworzony przy użyciu tradycyjnych narzędzi malarskich, takich jak pędzle czy barwniki. Brak jakichkolwiek śladów użycia pędzla lub barwnika dodatkowo komplikuje próbę znalezienia konwencjonalnego wyjaśnienia dla jego powstania. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów Całunu Turyńskiego jest jego zdolność do znikania z odległości. Badania wykazały, że wizerunek Jezusa na płótnie niemal całkowicie znika, gdy patrzymy na niego z odległości większej niż dziewięćdziesiąt centymetrów. Takie zjawisko jest wyraźnym argumentem przeciwko konwencjonalnym teoriom malarstwa. Artysta nie byłby w stanie stworzyć tak precyzyjnego obrazu bez udziału wzroku i precyzyjnego nakładania pigmentu, który nie może być nakładany na odległość poza zasięgiem ręki. Kolejnym zagadkowym aspektem całunu jest to, jak wizerunek odbił się na jego powierzchni. Obraz jest zaledwie muśnięciem górnej warstwy materiału, o grubości zaledwie czterdziestu mikronów, co odpowiada grubości ściany komórkowej włókna płótna. Mimo tej minimalnej grubości, obraz zachowuje trójwymiarowość, co odkryto dzięki zaawansowanym technikom badań kosmicznych. Taki poziom precyzji w odbiciu detali jest niemal niewyobrażalny, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że tradycyjne metody malarskie nie mogą osiągnąć podobnego efektu. Równie tajemniczy jest brak jakichkolwiek śladów odrywania ciała od płótna. W normalnych warunkach, gdyby ciało zostało zdjęte z całunu, musiałyby wystąpić widoczne przesunięcia drobinek krwi. Jednak w przypadku całunu takie ślady są całkowicie nieobecne. Gdy krew wysycha, zwykle pozostawia po sobie ślady przesunięcia, ale tutaj każdy mikroskopowy detal pozostaje idealnie na swoim miejscu pod kątem prostym. Ten brak jakichkolwiek przesunięć i zniekształceń rzuca nowe światło na możliwe wyjaśnienia i wywołuje pytania o to, jak mogło to nastąpić. Kiedy przyjrzymy się bliżej szczegółom badania Całunu Turyńskiego, wiele z nich nadal budzi zdumienie i kontrowersje.
Jednym z najbardziej uderzających odkryć jest to, że krew znajdująca się na płótnie ma ponad dwa tysiące lat. Badania genetyczne potwierdziły, że próbki krwi pochodzące z całunu są autentyczne i pochodzą z okresu pierwszego stulecia naszej ery. To znaczące odkrycie wzmacnia argumentację na rzecz autentyczności płótna i jego powiązania z czasami życia Jezusa Chrystusa. Co więcej, ślady krwi na całunie pozostają nadal czerwone, mimo upływu dwóch tysięcy lat. Taki stan jest niezwykły, biorąc pod uwagę, że krew zwykle ciemnieje i traci kolor z biegiem czasu. To zjawisko dodatkowo wzmacnia tajemnicę wokół całunu i podważa tradycyjne założenia na temat procesu rozkładu i starzenia się krwi. Badania wykazały także, że krew na całunie zawiera hemoglobinę, co dało pozytywne testy na obecność surowicy i albumin. To oznacza, że krew jest ludzkiego pochodzenia, co potwierdza jej autentyczność. Analiza przeprowadzona przez specjalistów jednoznacznie datuje wiek krwinek, a tym samym wiek całunu na czas życia Jezusa Chrystusa. Takie wyniki dostarczają silnych dowodów na to, że całun rzeczywiście pochodzi z czasów biblijnych. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów w badaniach jest odkrycie bilirubiny w substancji wizerunku na całunie. Bilirubina jest substancją rzadko uwalnianą do krwi przez wątrobę, zwykle występującą podczas znacznego wysiłku fizycznego. To odkrycie sugeruje, że osoba, której ciało było owijane w całun, mogła przechodzić przez ekstremalny ból i cierpienie, co jest zgodne z opisami męki Jezusa w Ewangeliach. Dodatkowo, układ plam krwi na całunie jest identyczny z układem plam na chuście z Oviedo, co stanowi kolejny interesujący element tej tajemnicy. Oba płótna, które według badań okrywały tę samą osobę, prezentują zgodność z biblijnym opisem męki, śmierci i pogrzebu Jezusa Chrystusa. Zbieżność ta dostarcza nowych dowodów na wspólne źródło i autentyczność obu artefaktów, jeszcze bardziej pogłębiając tajemnicę związaną z całunem turyńskim. Kolejnym z odkryć jest obecność grupy krwi A B na płótnie. Ta rzadka grupa krwi występuje tylko u od czterech do pięciu procent populacji, a szczególnie często spotykana jest wśród Żydów, gdzie jej obecność sięga osiemnastu procent. Odkrycie to nie tylko wskazuje na możliwe pochodzenie osoby z całunu z tamtych czasów i regionów, ale także wzmacnia tezę o autentyczności płótna. Kolejne badania wykazały niezwykłą zgodność śladów krwi na całunie z ranami na innych starożytnych artefaktach, takich jak tunikę z Argenei. Analiza pokazuje, że układ ran na całunie idealnie pokrywa się z ranami na tunice, a także z tymi na chuście z Oviedo i całunie z Manoppello.
Ta harmonijna zbieżność sugeruje, że wszystkie te płótna okrywają tę samą osobę w różnych momentach. Innym zdumiewającym aspektem jest obecność pięćdziesięciu ośmiu różnych gatunków roślinnych na całunie, których pyłki zostały zidentyfikowane w badaniach. Spośród tych gatunków siedemnaście rośnie tylko w Europie, podczas gdy czterdzieści jeden jest charakterystycznych dla flory Azji i Afryki. Najbardziej znaczące jest to, że trzydzieści osiem z tych czterdziestu jeden rodzajów pyłków można znaleźć tylko w Judei, co sugeruje, że całun był używany w tym regionie, gdzie taka roślinność była powszechna. Podczas dalszych badań całunu turyńskiego odkrywamy kolejne niepokojące i jednocześnie fascynujące detale. Splot tkaniny, z której wykonany jest całun, odpowiada technice używanej w żydowskich całunach pogrzebowych z okresu od czterdziestego roku przed naszą erą do siedemdziesiątego trzeciego roku naszej ery. Ta zgodność w splotach tkackich nie tylko potwierdza historyczną dokładność całunu, ale także łączy go z praktykami pogrzebowymi stosowanymi w czasach Jezusa, dodając kolejny wymiar do jego autentyczności. Wizualne ślady na całunie przedstawiają brutalne cierpienie osoby, która była na nim owinięta. Widać wyraźnie ślady biczowania oraz ukoronowania cierniem. Zniszczona jama brzuszną, przebity bok i liczne obrażenia, takie jak rozbity łuk brwiowy, zmiażdżony nos, spuchnięte usta i złamana kość jarzmowa, ukazują ogrom cierpienia, jakiego doznał ten człowiek. Pomimo potwornego bólu, na twarzy postaci nie widać złości, co może wskazywać na niezwykłą godność i spokój w obliczu cierpienia. Jednym z kluczowych odkryć jest to, że postać z całunu została przybita do krzyża. Gwoździe zostały powbijane w nadgarstki, co zapobiegało rozerwaniu rąk, a wyczerpanie organizmu po biczowaniu i długiej drodze krzyżowej doprowadziło do pęknięcia pęcherzyków płucnych. Ból opisywany przez badaczy jako porównywalny do rozrywanego serca oraz męki topielca wskazuje na ekstremalne cierpienie. Bezpośrednią przyczyną śmierci, według analizy, było niedotlenienie płuc, przedostanie się płynu osierdziowego oraz pęknięcie serca. Te szczegółowe obserwacje nie tylko rzucają nowe światło na brutalność cierpienia opisanego w Ewangeliach, ale także stanowią niezwykle dokładne potwierdzenie biblijnego opisu męki Jezusa. Każdy z tych aspektów, od techniki tkania, przez ślady biczowania i ukoronowania, po ostateczną przyczynę śmierci, współczesne badania potwierdzają, że Całun Turyński jest nie tylko fascynującym artefaktem historycznym, ale również potężnym świadectwem wydarzeń sprzed dwóch tysięcy lat. Kolejnym zadziwiającym odkryciem jest to, że krew na płótnie układa się zgodnie z rzeczywistym rozmieszczeniem żył i tętnic, co jest niezwykle istotne, ponieważ szczegółowa znajomość układu krwionośnego została dokładnie opisana dopiero w szesnastym wieku.
Tak precyzyjne odwzorowanie anatomiczne sugeruje, że całun nie mógł być dziełem średniowiecznego fałszerza, ale raczej autentycznym dokumentem z czasów, kiedy takie szczegóły były nieznane. Całun Turyński ukazuje niezwykłą precyzję anatomiczną, która zdecydowanie wykracza poza możliwości artystyczne tamtego okresu. Jego detale, takie jak ślady ran i układ krwionośny, są zbyt dokładne, aby mogły być efektem malarskiego kunsztu średniowiecznego artysty. Ta wyjątkowa dokładność wskazuje na realistyczne odwzorowanie cierpienia, które nie mogło być osiągnięte przez ówczesnych malarzy. Analiza obrazów ran na całunie ukazuje pełną gamę męki w sposób, który jest zaskakująco zgodny z rzeczywistymi doświadczeniami fizycznymi. Każde szczegółowe odwzorowanie, od biczowania po ukoronowanie cierniem, podkreśla, że obraz na całunie jest prawdziwym dokumentem męki, który oddaje ekstremalne cierpienie w sposób anatomicznie dokładny. Innym z najbardziej intrygujących odkryć związanych z całunem turyńskim są odbicia monety znalezione na powiekach postaci przedstawionej na płótnie. Te małe, brązowe krążki, o średnicy piętnastu milimetrów, zostały poddane szczegółowej analizie mikroskopowej, która ujawniła, że są to leptani bite za czasów Poncjusza Piłata, namiestnika Palestyny w latach dwadzieścia sześć trzydzieści sześć naszej ery. Monety te datowane są na szesnasty rok panowania cesarza Tyberiusza, czyli na lata dwadzieścia dziewięć trzydzieści naszej ery, a ich powierzchnia nosi napis cesarzowi Tyberiuszowi w języku łacińskim. To niezwykle cenne odkrycie dostarcza nam nie tylko informacji o konkretnej epoce historycznej, ale także wzmacnia wrażenie, że całun rzeczywiście pochodzi z czasów Jezusa Chrystusa. Obecność tych odbić na powiekach postaci na całunie jest nie tylko zgodna z biblijnym opisem, ale również stanowi namacalny dowód łączący artefakt z okresem historycznym, który jest kluczowy dla jego autentyczności. Ostatnie badania nad całunem turyńskim przyniosły nową falę ekscytujących odkryć, które wprowadzają istotne zmiany w dotychczasowym rozumieniu tego zagadkowego artefaktu. Najnowsze analizy materiału pobranego z całunu wykazały, że len użyty do jego produkcji pochodził z obszaru zachodniego Lewantu, który obejmuje współczesne tereny Izraela, Libanu, a także zachodnią część Jordanii i Syrii. William Mitcham, renomowany amerykański archeolog, który zlecił te badania, skomentował wyniki w sposób, który rzuca nowe światło na debatę o autentyczności całunu. Odkrycie, że len użyty do wykonania całunu pochodzi z regionu Bliskiego Wschodu, budzi poważne wątpliwości co do teorii, że jest to średniowieczny fałszerz. To nowe odkrycie podważa wcześniejsze hipotezy, które sugerowały, że całun mógł zostać stworzony w Europie w czasach średniowiecza. To przełomowe odkrycie nie tylko dostarcza istotnych informacji o geograficznym pochodzeniu materiału, ale także wzmacnia argumenty na rzecz autentyczności całunu, które i tak są liczne, nieprawdopodobne i niemal niemożliwe do podważenia.
Po latach intensywnych badań i analiz, naukowcy stanęli przed niezaprzeczalnym wnioskiem. Żadna znana technika współczesnej nauki nie jest w stanie odtworzyć efektu, który obecny jest na całunie turyńskim. Próbując skopiować ten niezwykły fenomen, naukowcy korzystali z najnowocześniejszych technologii, w tym zaawansowanych laserów. Mimo sześciu lat intensywnych eksperymentów, udało im się uzyskać jedynie trzydzieści procent efektywności potrzebnej do stworzenia podobnego wizerunku. Zadziwiająca precyzja i unikalność całunu pozostają więc nieosiągalne dla współczesnych technik. W obliczu tej trudności, jedna z najbardziej intrygujących teorii głosi, że obraz na całunie mógł powstać w wyniku kontrolowanego błysku termojądrowego. Jednak to wyjaśnienie napotyka poważne trudności. Termojądrowy błysk sugeruje ogromną i niekontrolowaną reakcję energetyczną, podczas gdy kontrolowany i termojądrowy są terminami, które wzajemnie się wykluczają. Dlatego też teoria ta, mimo swojej fantastyczności, pozostaje nieprzekonująca w obliczu naukowych standardów. Obecnie uznaje się, że całun powstał w wyniku niewiarygodnie krótkotrwałego wydzielenia energii. Wyjątkowość tego zjawiska polega na tym, że energia musiała uwolnić się w tak krótkim czasie, że nie zniszczyła samego materiału. To muśnięcie energii, które można opisać jako błysk niezwykle krótkiego trwania, zdaje się być jedynym możliwym wyjaśnieniem dla powstania obrazu na całunie turyńskim. Hipoteza ta sugeruje, że osoba, której wizerunek został utrwalony na płótnie, mogła dosłownie wyemanować, pozostawiając za sobą tajemniczy, trójwymiarowy ślad. Co więcej, żadna z krytycznych teorii dotyczących powstania wizerunku na całunie nie zdołała przetrwać dłuższego okresu w obliczu rygorystycznej analizy. Zarówno hipotezy oparte na malarstwie, jak i różne teorie dotyczące chemicznych czy fizycznych procesów nie były w stanie wyjaśnić wszystkich szczegółów i tajemnic, które odkryto podczas badań. Każda z nich była zbyt niekompletna lub nieprawdziwa, by mogła wytrzymać naukową krytykę. Całun Turyński, z każdym nowym odkryciem i analizą, wciąż pozostaje jednym z najbardziej fascynujących i kontrowersyjnych artefaktów w historii. Jego tajemnica nie tylko pobudza wyobraźnię, ale także stawia przed nauką wyzwania, które wciąż pozostają nierozwiązane.